Witam bardzo serdecznie w tym pięknym, słonecznym dniu. Wczoraj pogoda pozostawiała wiele do życzenia i przedwczoraj, ale dzisiaj ta energia po prostu rekompensuje wszystko. I powiem wam, że mimo, że wczoraj było nieciekawie, to byłam po południu na półtora godzinnym spacerze w lesie z moją koleżanką i jej cudownym psem Roxy, takim wielkim Amstaffem, chyba to jest Amstaff, po prostu pies, który wygląda no tak dość groźnie, a w bliskim kontakcie jest przeuroczym słodziakiem, który cały czas się przytula i w ogóle ja jestem już gotowa, żeby z innymi pieskami właśnie się bawić, spędzać czas, no i powoli sobie wizualizować, że ja również mam psa. I tyle. Ale już o tym wiecie, bo ostatnio o tym mówiłam. Tymczasem pojedziemy zrzucić paczki do paczkomatu, bo tam parę rzeczy wystawiałam na Vinted. No i mam też paczkę do zwrotu z Other Stories i jestem w szoku, jak skomplikowany jest zwrot. Jak kupujesz sobie rzeczy przez aplikację H and M, które są właśnie z tego sklepu Other Stories. Ja pierwszy raz cokolwiek kupiłam, to były dwie kurtki, które znacie z mojej rolki. Dwie fatalne kurtki. Jak na te pieniądze i ten sklep to po prostu ogromne rozczarowanie. No i się okazuje, że nie może zrobić zwrotu w sklepie. Ja pojechałam do sklepu, pani mówi, że no sorry, winne tu nie można. A, a drugie primo, że przez stronę nie możesz sobie przeklikać tego zwrotu, tylko musisz mieć zachowaną etykietę zwrotu i z nią pojechać do punktu D P D. Tego się nigdzie nie rejestruje i w ogóle, więc dla mnie to jest takie trochę, wiecie, stresujące, że mam nadzieję, że ta paczka nigdzie mi po drodze nie zaginie. I zaraz wam pokażę piękny prezent, który kupiłam dla Glampauli, bo już wiecie po tytule, że się dzisiaj spotykamy. Kurczę, no jest mega, ale poczekajcie. Ja słuchajcie, tutaj zamówiłam, to nie mogę się doczekać, aż wam pokażę i zrobimy test.
I tam było naprawdę pięćdziesiąt metrów do szczytu i
Czekajcie, podcast sobie wyciszę. Zamówiłam, słuchajcie, niebieską herbatę. Mam tutaj matchę z polecenia Kasi z Lovely Hair, bo Kasia naprawdę ogarnia takie tematy. Ona w ogóle nawet była w Japonii, więc no tak się bardzo... To jest jakby jej kultura, jej wiedza, to są jej smaki. I ona mi poleciła właśnie te matche. Już wam pokazuję, bo wiem z Insta, że wśród was jest sporo, e, sporo fanów tego napoju. I to jest... Ona pochodzi z rejonu Uiha, widzicie? I to jest taka tańsza, codzienna matcha, ale japońska, bardzo dobra jakość. I do tego zamówiłam hit niebieską herbatę. Jak ona się nazywa? Green Touch? Nie.
To jest herbata mielona klitoria ternateńska, więc zrobimy dzisiaj e, po południu taką niebieską herbatę. A teraz jeszcze wam pokażę, co kupiłam Glampauli. Tu mam rachunek w razie, gdyby jej się nie spodobało jakimś cudem. Słuchajcie, kupiłam jej tak przepiękne naczynie do zapiekania. Ja wczoraj prezent dla niej konsultowałam z dwiema osobami i obie stwierdziły, że to jest w ogóle najlepszy wybór ze wszystkiego, co znalazłam. No ona jest tak pozytywna, wiosenna. Bardzo mi się kojarzy, e, kojarzy, bardzo mi się kojarzy z Paulą. Tu jeszcze zdejmę cenę z torebki. Jestem strasznie, ale to strasznie głodna. A my właśnie będziemy jadły coś pysznego na śniadanko. Bardzo kalorycznego. Już tak się upewniałam, czy na pewno idziemy w to miejsce, bo tam nie ma dietetycznych dań. Ale smak jest wart każdej kalorii. Także no zobaczymy. No dobra. Jest prezencik spakowany. Jedziemy! A słucham tego podcastu.
Cyk, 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 cyk. Tylko może naokoło, gdzieś tam tak. Tak, i podjęliśmy taką decyzję i
Człowiek wysiada z samochodu i ma taki widok. No powiedzcie mi, gdzie na świecie jest piękniej? No gdzie? Zabieram mojego gościa do Port Fromage, a raczej moją gościnię. Zobaczcie, jaki mają piękny ogródek letni. No i tutaj taki widoczek. Buena, buena. Tutaj, kochani, mamy przepiękny widok.
Hello.
I tutaj mamy jeszcze piękniejszy widok.
A pokażmy taki piękny.
I zobaczcie, co tutaj mamy.
Dzidzia.
I, i zobaczcie jeszcze, co tutaj ma. To jest w ogóle za dużo szczęścia na jeden dzień i na jeden kadr. O Boziu.
A ta zobacz jak wącha.
A ona może zjeść trochę takiego ludzkiego jedzonka?
Pyszny. Jajeczko, myślę, że tak.
O, ale pięknie wyglądacie razem.
Ale...
To jest moja... O, a teraz w tym kadrze jest moja przyszłość.
Tak?
Tak, ja też, ja muszę mieć pieska.
Chihuahua?
Nie, może nie ciułałka, bo nie wiem, czy ona nie jest za malutka dla nas.
To dwie.
<laughs> I love you. Może od razu pięć. Także słuchajcie, nie, no po prostu rozpływam się. Jaką ty lubisz, co? Kawkę?
Cappuccino.
Ja przez całe swoje życie tylko raz miałam tak malutkiego psa na rękach. I to też była ciułała.
Jak się z tym czujesz?
Jestem trochę przejęta tym, że właśnie mogę zrobić jej krzywdę.
Ona sobie zasypia, oczka zamyka.
Naprawdę, że ona jest taka, że jest taka maluteńka i taka leciutka, że wiesz, za mocno przytula, a jestem taka spragniona przytulasków, że...
No.
Co tam usłyszałam?
O, kawka idzie. Ale ona w ogóle jest przepiękna, ma taką piękną tą mordełkę. Ale że jeszcze buzialka? A nie ma komendy daj buziaczka?
Yy, to panda ma, ale Bambi może się nauczy. <laughs>
Ty, właśnie, a ona... Może, można ją nauczyć wszystkiego, że daj łapę i tak dalej?
Mhm. A czemu nie?
Bo nie... No bo nie wszystkie rasy można.
To są bardzo inteligentne pieski, chihuahuki.
Na przykład Jorki ciężko nauczyć, nie?
No jorki takie mają terierowy charakter, więc one trochę mają swoje zdanie.
O.
A ona jest bardzo taka, wiesz, do nauki.
Ale...
W poniedziałek była u behawiorysty.
Babyś.
Zobacz. Dziewczyny u behawiorysty. Czekaj, włączymy z dźwiękiem. To Bambi pierwsze zostawia, panda później tam.
A panda ile waży?
Yy, dwa osiemset, kilogram więcej.
No to też jest taki szczypioreczek mały. A one nie są o siebie zazdrosne?
Yy, panda czasami, ale ogólnie są już takie, wiesz, siostrzyczki biegają razem. Jak ja patrzę, jak one się bawią, to po prostu hit. No zobacz, na łóżku wariują, o.
Śliczna ona jest. A ty musiałaś pandę jakoś przygotować do drugiego pieska?
Nie przygotowywałam jej, ale musiało się dotrzeć. No to mały, no to jak?
A tu się zmieniło i szefowa przyszła, zobaczcie. Jak miło.
I piesek.
I piesek, i ciągle piesek. Nie, no jedzenie jest...
Piesek chyba z nami zostanie.
Tutaj jest jeszcze lepiej, słuchajcie.
O Boże, moja!
I zobaczcie, jaka to jest waga. I też jest zbiórka dla piesków. Ale cudownie, to szefowa wymyśliła na pewno.
O może zważymy ten, pieska zważymy.
Myślisz, że ona działa? Myślisz, że... Nie wiem. Hmm.
Nie będziemy...
Wygląda na taki relikt.
Słuchaj, powiem ci tak. Nie będę sprawdzać, bo jeszcze popsujemy tym pieskiem niecałym dwukilowym tą wagę.
Gdzie idziesz, pani szefowo? A, no tak, bo ktoś mnie zostawił. Patrzcie, jak pięknie. Także Port Fromage macie tutaj przy kładce. Ja tu wszystkie moje YouTube'owe kumpelki zabieram.
Polecamy.
I, i każda zadowolona wychodzi, także wspaniale.
I każda będzie wracać. Klientów napędzasz.
No, a może popłyniemy?
No słuchaj, mnie nie musisz namawiać.
Stateczkiem pirackim. No, ale jeszcze chwila i będziemy pływać, nie?
Jest Mazur.
Gdzie masz auto? Tam? Czy tam?
Tam.
Ja tu mam. No i słuchajcie, utknęłam we własnym samochodzie. Po prostu zaparkowałam w miejscu, w którym nie powinnam stać, ale śpieszyłam się, plus byłam pozytywnie nastawiona, że jednak mogę. No i jestem tutaj tak pozastawiana, że teraz czekam na odszukanie. Jeden kierowca się znalazł, bo to Marta.
I teraz szukamy <laughs> drugiego kierowcy i musi odjechać jeden samochód, potem drugi, potem dopiero ja. Paula już pojechała. Jest mi strasznie przykro, że zabrakło czasu na wspólny spacer, bo Paula mi się właśnie bardzo kojarzy ze spacerami. Zawsze jak się spotykamy, to robimy taką długą włóczęgę, sobie coś jemy, gadamy o życiu, o zdrowiu, o, o świadomości. W ogóle naprawdę tak poza kamerą e, wspaniale jest e, pogadać i właśnie powymieniać się doświadczeniem i wiedzą. Mm, no i co? Dostałam nowy kubek z tak zwanego bolka z podgrzewaczem. Co?
Pojechał gdzieś.
Gdzie pojechał? <laughs> Bez kitu. To jest moja wina, przepraszam. Eee. Jezu. Jak ona tu wyjedzie. Tutaj ogólnie z przodu też ktoś zaparkował tak niefortunnie. Muszę napisać do Olka, że się spóźnię. Mojego stolarza, z którym jestem umówiona. Jezu, udało się. Brawo, Martunia. Martunia będzie oglądała tego vloga, to, to zobaczy sobie, jakie piękne brawa tutaj ja biłam. I więcej tu nie zaparkuję. Przysięgam. Przepraszam wszystkich, którym utrudniłam życie i wprowadziłam stres, zamieszanie, niepokój. Czekajcie, jakiś ziomek jedzie kamperem i on się pcha na mnie. No poczekaj, człowieku, chwilę. A, come on!
Ile kosztuje kuchnia marzeń influencerki?
No właśnie.
Każdy jest ciekaw. Wy też jesteście ciekawi?
Ty jesteś youtuberem profesjonalnym, Olek.
<laughs> Nasłuchałem się.
Bo ja w ogóle vloga dzisiaj nagrywam. Możesz się przywitać z widzami. Witam serdecznie.
Cześć wszystkim.
Słuchajcie, nagrywamy Q and A. Będziemy odpowiadać na wasze pytania z Insta odnośnie tej kuchni. I w końcu ten moment nadszedł, że ona już jest taka skończona, skończona. Chociaż są takie pytania, które sugerują, że ta kuchnia jednak nie jest skończona, bo coś tam było innego w projekcie. Nie?
Tak, nic mi o tym nie wiadomo.
A to jak wchodzisz tu, to masz takie wrażenie, że jest kompleksowo i wow, zajebista kuchnia? Czy masz takie, że mm, czegoś tu brakuje?
Może stół bym zmienił. A tak poza tym to nic.
Dobra, już dajcie mi żyć z tym stołem, kurde, ja, te, ja też.
<laughs>
Uwierz mi, żebym go chciała zmienić, ale nie ma nic na rynku, co by mi po prostu się podobało, więc jest na razie tak, taki. A tak to nie masz, bo wiesz, co my mieliśmy w projekcie?
Zasłony?
Zasłony!
No jest trochę goło tutaj z tymi zasłonami, e, że ich nie ma.
Ale, ale przy narożniku ja nie dam długiej zasłony, a krótka nie wygląda ładnie. Wiesz, o co chodzi? Nie?
Kwestia jaka, jaka to krótka zasłona, ale jest wiele rozwiązań na okna, więc można o czymś pomyśleć.
No ja właśnie nie chcę. No bo jak jest słońce...
Masz do tego prawo, słuchaj, Ola, no.
Tak, jak jest słońce, mam roletę zewnętrzną. A ja lubię mieć cały czas odsłonięte okna, dlatego że nas tutaj otacza po prostu zieleń. Ja tu nie mam sąsiada, który po prostu mi się tu patrzy w okna.
Rozumiem, każdy lubi to, co chce.
No. E, no, no właśnie, bo my ogólnie w całym domu nie mamy firan i zasłon, mamy tylko rolety w sypialniach. E, ale no tak czasami właśnie widzowie się pytają, nie? A czemu nie ma zasłon, a czemu nie ma zasłon?
A nie masz pytań na przykład o to, kiedy zmienisz gniazdka? Czy zmienisz gniazdka?
Jest takie pytanie.
<laughs>
A ciebie to też drażni, jak patrzysz, tak kurde brakuje do tej spójności?
No jakby były białe albo złote, na pewno by się mniej rzucały w oczy, nie?
No. Olek, a można kupić same te takie ramki? Do tego?
Kwestia, kwestia producenta, trudno mi powiedzieć, nie?
A, bo to chyba trzeba kupić całe, całe, nie?
Różne są rozwiązania na rynku, jeśli yy, znasz producenta gniazdek, to może da się wymienić całą ramkę.
Czyli może warto napisać do tego producenta. Ale powiem ci, że to by musiało między nami zostać, że ja bym po prostu sama je wymieniła, bo my nie możemy wyjść z remontu, my mamy cały czas jakiś remont. I jak ja bym Piotrowi dołożyła, słuchaj, jeszcze zmieniamy gniazdka, to ja wiem, że to mógłby być taki punkt zapalny, że on po prostu rzuci wszystko, wyjedzie, kurde, na wieś i już nigdy do mnie nie wróci.
Trigger. Na wieś.
Ja bym się wtedy zapłakała, co ja bez niego zrobię. Kto będzie dół odkurzał? Słuchajcie, Olek już pojechał. Ja tu mam trochę inną stylóweczkę, jak pewnie już zauważyliście, no bo e, tak do nagrań jakoś nie pasowała mi tam ta bluza w paski, w której byłam rano. Więc biorąc pod uwagę mój deficyt dzisiejszy spacerowy i to, że pogoda jest po prostu tak niesamowita, to to, co mam do zrobienia na kompie, zrobię później, a teraz rzucam wszystko i idę na spacer. I właśnie teraz, jak Olek już ode mnie wyszedł, e, nagraliśmy Q and A i słuchajcie, to Q and A będzie już w niedzielę na moim kanale o dziewiętnastej, więc tam odpowiemy na wasze pytania i w końcu się dowiecie, ile dokładnie kosztowała cała kuchnia, jakby abstrahując od pracy stolarskiej, to też zrobiliśmy takie podsumowanie, ile kosztował taki, wiecie, remont, żeby w ogóle przygotować to pomieszczenie, tam z podwieszanym sufitem i tak dalej. Ta kwota jest, o Jezu, melisę lepiej wypić przed, ale słuchajcie, to są normalne pieniądze jak na te czasy. My właśnie jak dostaliśmy pierwszą wycenę, ja to też mówię w tym filmie, Tej kuchni, to myśleliśmy, że Olka po prostu pogrzało i Piotrek wkurzony zrobił e, taki szybki projekt w Ikea na meblach ikeowskich i ta cena wcale nie była rażąco niższa niż to, co my dostaliśmy. Najwyższa jakość, wiecie, personalizacja, e, zaokrąglona wyspa, która bardzo podwyższa cenę całego projektu. E, jeszcze ta witrynka, e, którą Olek zaproponował, żeby właśnie wstawić na tej, na tej ścianie. E, no ogólnie po prostu to są bardzo drogie rzeczy. W, w ogóle żyjemy w bardzo drogich czasach. Nie ma co tutaj, wiecie, na tym spekulować, bo to nie jest moja opinia, tylko to jest fakt. Ale nie, jakby no nie byliśmy przygotowani na to, że właśnie ta kuchnia będzie aż taka droga. I to wiąże się też z tym, że budżet przeznaczony również na remont łazienki poszedł w dużej mierze <laughs> na pokrycie kuchni. No i tak teraz się bujamy, ta łazienka ciągle jest niewykończona i powoli e, gdzieś tam kolejne kroki, tu pan trochę porobił, potem Piotr trochę porobił. Ja nie mogę powiedzieć, że, że trochę porobiłam, no ale bo tak nie było, bo ja przy tej łazience nie zrobiłam absolutnie nic. Przy kuchni robiłam, przy demolce brałam udział i wywózce e, gruzu. E, no to naprawdę dużo, dużo ciężkiej pracy w ogóle tutaj mieliśmy, takiej fizycznie ciężkiej z Piotrusiem. No a teraz no co, no jest jak jest, wszystko w swoim czasie. Nie wiem, ale to jest brzydkie.
O fu, jaka brzydka.
A tu jak się doda cytryny, to to zmienia kolor. Smakuje zupełnie niczym. Słuchajcie, właśnie miałam taką dyskusję z moją bestii na temat mojego obiadu podwieczorku, ponieważ śniadanie w Port Fromage było bardzo takie bogate, obfite w kalorie. To ja nie mam ochoty na taki, wiecie, prawdziwy, zwykły obiad, tylko jakiś taki, coś takiego słodkiego, jakieś syrniczki albo coś takiego innego lekkiego właśnie, co będzie z takim wysokobiałkowym serkiem homogenizowanym, który właśnie moja bestia mi poleciła. Przepyszny jest ten serek. Znaczy, on jest taki neutralny, bardzo gęsty, mało tłuszczu. Super rzeczy można z niego robić, różne serniki, czy po prostu jeść go zamiast serka wiejskiego, jak wam się znudzi. Ja właśnie teraz mam taki etap. No wiecie, moja przyjaciółka jest taka totalnie wkręcona w zdrowe odżywianie, wie wszystko w ogóle na ten temat i jest dla mnie bardzo taką mm, i dużą motywacją, ale też taką skarbnicą wiedzy. Więc właśnie tutaj dyskutowałyśmy, co mam sobie zrobić, bo mam ochotę na takie właśnie coś bardziej ze słodką nutą, no bo śniadanie miałam wytrawne. I zjadłam kawałeczek tego pysznego sernika, który dostałyśmy na pół. Pozdrawiam w ogóle wszystkich z Port Fromage. Uwielbiam to miejsce, tam jest taka dobra energia poza pysznym jedzeniem.
No i ten sernik mnie rozochocił, no nie? Rozochocił mnie, żeby zjeść właśnie coś takiego słodkiego. E, więc dodam sobie kropelki słodzące. Wiecie, że ja w lesie jak jestem, słyszę wszystkie szelesty i takie różne dźwięki, więc ja zawsze widzę zające, wiewiórki, ptaki. No sarny ostatnio częściej spotykam, ale to taka, wiesz, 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 taka dygresja. W każdym razie właśnie mam trochę pretensje też do Glampauli, bo Paula też jest osobą, która ma niesamowitą wiedzę z zakresu odżywiania, dietetyki, zdrowego życia. I ostatnio jak się widziałyśmy, to właśnie miałyśmy taką rozkminę, że super by było na YouTubie tą wiedzą się dzielić. I mi jest strasznie przykro, że GlamPaula tego cały czas nie robi. Więc kurczę, <laughs> może wy ją jakoś zmotywujecie, pójdziecie do niej, napiszecie jakieś parę komentarzy, albo tu pod filmem dacie jej taki kop motywacji, bo jej się tak fajnie słucha i z nią się tak doskonale dyskutuje na te tematy o zdrowym życiu, holistycznie, nie tylko o jedzeniu. W ogóle ona jest naprawdę świetnym człowiekiem. Bardzo mało dzisiaj nagrałyśmy, bo nie mogłyśmy się nagadać. To jest taki standard, no bo jak ludzie rezonują i mają wspólne tematy i rzadko się widują, a nie lubią się komunikować przez jakieś tam komunikatory, es em esy, telefony, no to po prostu świata nie widzimy poza sobą. Tylko gadamy, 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 gadamy. No, więc mało nagrałyśmy, ale, ale mówię wam, no byłoby super, gdyby ona czasami coś tam zdradziła fajnego. No, bo tak wiecie, no, trochę mam taki żal do niej, że trzyma dla siebie taką cenną wiedzę. No i tak, wiecie, no patrzcie, temat psa do mnie wraca jak bumerang. Piesek tutaj by się przydał jakiś, że <laughs> ja się otwieram na to i afirmuję i manifestuję, żeby po wakacjach w naszej rodzinie pojawił się pies. Mówię to na głos zupełnie świadomie. Piotrek jest na nie, on w ogóle, on jest przeciwny, on nie ma gotowości. Oliwia wiadomo, tak jak ja. Jestem ciekawa, skąd wy czerpiecie wiedzę, inspirację na temat właśnie zdrowego odżywiania e, i czy w ogóle was kręcą takie rzeczy, czy raczej po prostu jecie sobie to, na co macie ochotę, czujecie intuicyjnie. E, bo dla mnie naj, najfajniejsze źródło wiedzy to są praktycy, czyli ludzie, którzy mnie otaczają i sami się zdrowo odżywiają. Na Instagramie bardzo lubię Motywator T V. No ten gościu jest po prostu świetny. Robi fajne, proste infografiki. Lubię doktora Bartka na YouTubie. Uwielbiam, w ogóle to jest crush mojej przyjaciółki. I nawet z naszym kumplem próbowaliśmy sprowokować kiedyś spotkanie z nim, ale on jest w ogóle niedostępny dla ludzi. W ogóle nie był zainteresowany.
Niestety, może ktoś z Was zna osobiście doktora Bartka i by szepnął słówko, że największe marzenie mojej przyjaciółki, która miała niedawno operację, więc należy jej się teraz dla równowagi jakieś wspaniałe przeżycie, że właśnie spotkać się, poznać doktora Bartka, uścisnąć mu dłoń i podziękować za wspaniałą robotę, którą robi dla nas tak naprawdę za darmo i dzieli się wiedzą. Więc tak, to takie moje dwa takie ulubione źródełka. Mam jeszcze tam jakieś inne konta pofollowowane, zdrowostki, różne inne, ale ja tak trochę mniej lubię. Czekajcie, tu czy to może tu jeszcze sobie pójdę. To jest moje życie ukochane. Kąpiel leśna tak zwana. Mhm.